No i jak zwykle dobrze by było, <clears throat> żeby te czytania były tłem tych naszych rozważań. Słyszeliśmy w nich o życiu, które wraca do człowieka, o życiu, które gdzieś jest w ciele człowieka, nie jest samym ciałem, nie jest bez ciała, jest w ciele, to ciało ożywia. Tak jak słyszeliśmy, słowo daje życie. Po to się spotykamy, mówimy, rozmawiamy, rozważamy, żeby to słowo w nas gdzieś pracowało, żeby słowo dawało życie. Tak jak wyznajemy, słowo ciałem się stało. Problem jest taki, że każde słowo ciałem się staje. Oczywiście mówiąc słowo ciałem się stało, myślimy o Bogu, o tym, że przyszedł na ziemię i przez Maryję stał się człowiekiem. Przez Maryję przyszedł do tego świata. Ale warto właśnie zdać sobie sprawę z tego, że słowa przechodzą przez nas i one stają się ciałem. Słowa miłości, te, które Bóg objawił, kiedy przyszedł na ziemię, te, kiedy człowiek mówi do człowieka, kocham cię. Kiedy drugi czuje bezpieczeństwo, czuje jakąś przyszłość przed sobą, czuje, że jest potrzebny, czuje, <clears throat> że to życie zaczyna w nim rosnąć, kiedy rodzice potrafią dziecku okazywać miłość także poprzez słowa. <clears throat> To na początku oczywiście to są gesty, to jest przytulenie, to są bardzo proste takie, ale bardzo ważne działania, które okazuje się, z którymi kontaktuje się, rodzice kontaktują się z dziećmi, ale potem zostają słowa. Potem, <clears throat> kiedy z młodymi, dorastającymi ludźmi się rozmawia, oni jakoś łączą te słowa z tym, co widzą, z tym, czego doświadczają, z tym, co zostało w nich gdzieś zasiane. Warto zdawać sobie z tego sprawę. Dlatego wczoraj mówiłem o tym języku polskim, który bywa bardzo zaśmiecony. I nie czepiałbym się tego, bo ktoś powie, no dobra, no poniosło mnie. Jasne, ale kiedy ponosi mnie co minuta, bo co minuta wstawiam jakiś wulgaryzm, co minuta coś mnie denerwuje, to zaczyna to tak wyglądać. Tak jesteśmy skonstruowani, że świat odkłada się w naszym mózgu pod postacią pojęć. Nazywamy go, porządkujemy go właśnie w taki sposób. I <clears throat> jak zaczniemy przyklejać łatki ludziom, łatki głupota, złodziejstwo, zdrada, jak to zacznie funkcjonować, Będziemy rozglądać się i zobaczymy, że w takim świecie żyjemy. Jak wtedy być z kimś, kogo się kocha? Jak wtedy przytulić się do kogoś, kiedy trzeba sprawdzić, bo komórka zaświeciła, bo komórka drgnęła, bo tam coś się w tej komórce coś nowego pojawiło. No, o to tu chodzi, nie? Dlatego spróbujmy się nad tym pozastanawiać, dlatego wezwijmy Maryję na pomoc, bo przez nią słowo miłości, słowo przebaczenia, słowo życia, słowo odkupienia stało się ciałem. Przez nią ona w jakiś sposób potrafiła tak otworzyć się na to słowo, że Bóg przez nią przyszedł na ziemię. Co można powiedzieć <clears throat> o Maryi, o tej naszej relacji do niej? Kiedyś było dwóch braci było, nie? I mieli jakiś problem i ten młodszy mówi do tego starszego, nie? Żeby ten problem załatwił z mamą, nie? I mówi, ty z nią porozmawiaj. A starszy mówi, a dlaczego ja? A ten młodszy mówi, no wiesz, no jesteś starszy, no dłużej się znacie. <laughs> I tak sobie można pomyśleć, no jak chwileczkę, nie? W stosunku do mamy, co to znaczy dłużej się znacie? Ale czasem tak to wygląda w tej relacji do Matki Bożej, że tak jak powiedziałem już pierwszego dnia, jak mówimy, ksiądz Tischner mówił, mój Boże, jak mój, to przecie nie twój. I podobna sytuacja jest, obawiam się, podobna sytuacja, kiedy mówimy o Matce Bożej. Ona jest nasza. Śpiewamy, ona przed wiekami naród polski już wybrała. To znaczy co? Innego narodu nie wybrała? Innych odrzuciła? Spróbujmy o tym pomyśleć, bo <laughs> słowa odkładają się w naszych głowach i one owocują, one stają się ciałem, więc spróbujmy temu się przyjrzeć. Czy ona jest nasza? Co z tego wynika, że ona jest nasza? Albo że my jesteśmy jej. Spróbujmy się temu przyjrzeć. Pierwsza taka <clears throat> myśl, jaka do głowy mi przychodzi, to to, że skoro ona jest nasza, skoro ona nas wybrała, to inni są gorsi. Oczywiście nie powiemy tego tak wprost, bo nie wypada, ale już to się przewija już w tych informacjach o świecie. Zachód jest zgnity, a na wschodzie jest wojna. Widzimy, co się dzieje. Tylko my tu w środku jesteśmy ostoją czegoś dobrego. I jakby pozwalamy sobie na to, że można kombinować, można kraść, można oszukiwać innych. <clears throat> To jakoś przechodzi. Cała ta dyskusja, ta batalia, to takie prawa, inne prawa w naszym kraju, to wszystko jakoś przechodzi, ale to wszyscy inni są niedobrzy. Naprawdę warto by się zastanawiać, co to znaczy, <clears throat> że jeśli mówimy, myślimy, ona nas wybrała. To nie jest powód do myślenia, że inni są źli, ale Ale o to, że my mamy się zmieniać, my mamy się odmieniać. I <clears throat> to też może powodować takie złorzeczenie, że jest nam źle, bo Zachód jest zgnity, a na wschodzie się biją. Jest nam źle, ale kiedyś tam po śmierci Bóg to wyrówna. Kiedyś tam po śmierci Bóg im dowali, odpłaci im. Czasem, moi kochani, raj, tak mi się wydaje, no zresztą to tak to logicznie chyba wychodzi, raj nie polega na tym, na takiej wiecznej satysfakcji, że ktoś nie miał racji. Że ja teraz będę cierpiał, ale tam przez wieczność ten czy tamta będą się smażyć w piekle. To nie o to chodzi. Raj to miłość, która w końcu zwycięża wszystko, która powinna przepełniać tę nieskończoność, do której idziemy. Jeżeli myślimy, ona jest nasza, no to trzeba się zastanawiać, co wynika z tego, że nazywam się jej dzieckiem. To myślenie <clears throat> o innych, to wywyższanie się nad innych, tym mówieniem, że ona nas wybrała, rodzi taką wielką pychę. Nie tylko, że inni są gorsi, ale też, że mogę wykiwać Pana Boga, że mogę być sprytniejszy od samego Pana Boga. Ktoś oczywiście powie, co ten ksiądz tu opowiada, ale pomyślmy chwilę, jak to wygląda. Czasem, kiedy modlimy się, <clears throat> prosimy Matkę Bożą o pomoc. Niby nic. Kiedyś miałem misję i tam jeden z tych księży mówi do ludzi, módlcie się, módlcie się do Maryi. <clears throat> Jak czegoś nie możecie uzyskać od Pana Boga, od Pana Jezusa, módlcie się do Maryi. Bo dlaczego? Bo Matce się nie odmawia. No to <clears throat> już jest naprawdę, no jest, brzmi to jak żart, nie? Że Pan Bóg nam nie chce czegoś dać, ale my mamy Matkę Bożą. My tutaj Pana Boga zajdziemy od tyłu i my go jakoś tam, no wykiwamy go. Nie? Jest taki obraz <clears throat> Matki Bożej, która wyciąga na różańcu ludzi z piekła. Bardzo pobożny obraz, ale trzeba by było przed nim się trochę zatrzymać i pomedytować. Co to znaczy? To nie chodzi o przemyt ludzi. Pan <clears throat> Bóg, surowy sędzia, nie chce kogoś wpuścić do piekła, a tu Matka Boża przez okienko jakieś podaje różaniec i wciąga tego człowieka. To nie o to chodzi. Trzeba by spojrzeć na to z drugiej strony. Moja modlitwa, też to mówiłem już pierwszego dnia, ale warto do tego sobie wracać. Moja modlitwa nie zmienia Pana Boga. To nie jest tak, że razem z Matką Bożą pójdziemy do Niego, zrobimy mu awanturę i on się zgodzi.
Moja modlitwa ma zmieniać mnie. Ten różaniec, na którym Matka Boża wyciąga ludzi z piekła, to nie jest coś silniejszego niż Pan Bóg, ale to jest moja postawa. To jest postawa mojej modlitwy, to jest <clears throat> moje oddanie się Panu Bogu, to jest zmiana mojego życia. Tak to trzeba rozumieć. Nie, że będzie jakieś boczne wejście. Zresztą tu jeszcze do tego piekła jeszcze byśmy wrócili, ale <clears throat> żeby tak sobie o tym myśleć. <clears throat> Nie chodzi o wykiwanie Pana Boga, o ominięcie jakiejś sprawiedliwości, tylko o to, żeby modlitwa przemieniała mnie, żebym w modlitwie oddawał się do dyspozycji Panu Bogu. I tu trzeba by było zobaczyć, może w Ewangelii jest opis wesela w Kanie Galilejskiej, kiedy zabrakło im wina. Nie? I znamy to oczywiście wszyscy. Matka Boża mówi do Jezusa, nie mają już wina. A Pan Jezus mówi, to jest moja albo twoja sprawa. I Maryja wtedy, to jest kapitalne. Ona wtedy chyba, tak mi się wydaje, że to o to chodzi. Ona zrozumiała natychmiast, o co chodzi. Nie szarpała tego Pana Jezusa, wejrzesz, daj im tego wina, wejrzesz, nie bądź taki, no przecież potrafisz, nie? Nie, to nie o to chodziło. To właśnie o to, żeby ci ludzie, żeby zwrócili się do Pana Jezusa, żeby Mu zaufali. I jak czytamy w Ewangelii, stało tam 6 stągwi kamiennych. Takie stągwie jedna mogła pomieścić średnio, <clears throat> no bo były wyrabiane ręcznie, nie maszynowo, więc średnio mogły pomieścić od 80 do 120 litrów wody, no płynu. 6 stągwi kamiennych. Impreza, impreza, wesele, środek nocy. 6 razy przyjmijmy średnio te 100 litrów, to jest 600 litrów wody. Nie było tak jak teraz, że można było wstawić jakiegoś węża i odkręcić kurek. Trzeba było po tę wodę polecieć. Ponad pół tony wody w środku nocy. No brzmi to nieprawdopodobnie, ale oni to zrobili. Oni mu zaufali. I w modlitwie, także tej, w której proszę Matkę Bożą o pomoc, to <clears throat> proszę ją, żeby ona mnie nauczyła takiego zaufania, żeby ona mnie nauczyła takiej dyspozycji wobec Pana Boga, żeby przeze mnie ta łaska mogła popłynąć do innych ludzi. Żebym uwierzył w to, mi trudno w to uwierzyć, żebym uwierzył w to, że ja mam być święty. Że moja modlitwa <clears throat> to jest otwarcie na Boga i to przeze mnie, przez moją świętość, przez dar mojego życia, mojego czasu, tych słów, które wypowiadam, tego skupienia moich myśli na rozważaniu tego, o co się modlę, że przeze mnie może popłynąć łaska. Ten, który stworzył ten świat, może go odmienić, ale trzeba, żeby ludzie oddawali się do dyspozycji, żeby otwierali się na Niego, żeby tak jak słyszeliśmy w tej Ewangelii, żeby to słowo, słowo życia, żeby przez nas wydawało dobre owoce. No i tutaj mówię, żebyśmy jeszcze chwilkę wrócili do tego pojęcia raju.
<clears throat> z którego ta Matka Boża miałaby wyciągać na ludzi na różańcu, żeby sobie nie wyobrażać Pana Boga jako surowego sędziego. To nie o to chodzi. Zdaje się, że to nie jest tak, że Pan Bóg kiedy siądzie i powie, ci idą precz, a ci wchodzą. Nie? To nie o to chodzi. Człowiek żyje, człowiek dzieje się przez cały czas swojego pobytu tutaj na ziemi. Człowiek ciągle wybiera. <clears throat> Człowiek decyduje. I to słowo życia, ten chleb, kto spożywa, kto przyjmuje Chrystusa, ustawia swoje życie nie raz na zawsze, bo życie jest procesem, to co już mówiłem, ale to jest próba ciągle ustawiania tego życia w dobrym kierunku. Mogą zdarzyć się różne rzeczy, ale próbujemy wrócić, spowiadamy się, zastanawiamy się, próbujemy to życie ustawić w jakimś dobrym kierunku do tej wieczności, która będzie gdzieś tam, która nie jest przedłużeniem tego, co czujemy jako nasze ciało. Jest jakiś inny sposób istnienia, kiedy ciało jest, bo Jezus dał się dotknąć, bo Jezus miał swoją przeszłość, choćby w swoich ranach. To jest przedłużenie istnienia, ale no, niezwiązanego z tym, co dzieje się tutaj na ziemi. Jesteśmy tutaj przypadkiem w maleńkim, w naprawdę maleńkim okienku pogodowym, tak byśmy to nazwali. Bo spadł jakiś meteoryt, <clears throat> a nie wiadomo co będzie, bo inne też fruwają gdzieś w tej przestrzeni, a ostatecznie słońce się wypali i to naprawdę wszystko zniknie kiedyś. Nie? To jest inny sposób istnienia, ten, który czujemy, kiedy myślimy, kiedy widzimy, że wszyscy umierają, a my mamy skądś w głowie przeświadczenie, ja nie umrę, będę żyć dalej. Jest coś, co pomimo moich zachcianek, tych, które płyną z ciała, z komórek, jest jeszcze, jestem ja. Kim jestem ja, który posługuję się tym ciałem, który <clears throat> mogę na niego popatrzeć z góry, kiedy oceniam swoje czynności. To życie, to istnienie pobiegnie gdzieś w nieskończoność. Dlatego to ten duch, który daje życie, to słowo, które daje życie. Dlatego to jest takie ważne, żeby się nad tym zastanawiać. I ta <clears throat> pobożność maryjna, to jest już taki trzeci punkt, oprócz tej pychy wobec innych ludzi, pychy wobec Pana Boga, co wnosi ta pobożność maryjna, co powinna wnosić. I myślę sobie, że to jest taki trudny temat <clears throat> na te dzisiejsze czasy, kiedy mówi się o prawach kobiet. Warto je też sobie przemyśleć. Prawa kobiet są takie jak prawa wszystkich ludzi. Jesteśmy równi w godności. <clears throat> I to, że kobiety przez długie, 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 długie wieki miały mniej do powiedzenia, miały ograniczony dostęp i do życia publicznego, ale to też wynikało z tego, że także do kształcenia, do wykształcenia, do wiedzy.
Nieustannie trzeba dążyć do tego, żeby równać te szanse, ale tu nie chodzi o prawo do zabijania. Nie ma takiego prawa. Nie może być takiego prawa. Nie może żadna część społeczeństwa, ludzkości dawać sobie prawa <clears throat> do zabijania życia. Tu chodzi o równość w godności, chodzi o to, żeby do tego świata, który jest dość mocno męski, żeby dokładać, moje drogie panie, wasze piękno, waszą wrażliwość, wasze rozumienie tego świata, waszą delikatność i nawet tę huśtawkę emocjonalną, nawet tę cykliczną, która co jakiś czas się powtarza, bo my, faceci, moglibyśmy sobie pomyśleć, że to wystarczy wyrąbać wszystkich wrogów, tak jak powiedziałem na tych naukach stanowych, pokonać wszystkich wrogów, postawić dom, posadzić drzewo i już. I ten świat będzie nasz. To nie jest tak. Ten sposób myślenia mężczyzn, że trzeba wszystkich pokonać, nie prowadzi do niczego. <clears throat> To, że to życie się odnawia dzięki wam, drogie panie, to jest zadanie, żeby przypominać. To walka o te prawa, o godność jest bardzo ważna. Ale też dobrze by było pamiętać, patrząc na reklamy, na filmy, jak wykorzystuje się kobietę jako ciało, jako tło do sprzedawania różnych rzeczy. Gdyby tak umieć nauczyć córki, wnuczki, żeby się szanować, nie? Żeby nie grać taką walutą, walutą swojego ciała w tym świecie, bo zawsze się będzie przegranym. I zawsze będzie to poczucie, że coś jest nie tak i ten krzyk o równouprawnienie. I w końcu, <clears throat> myślę, trzeba dojść już do ostatniego punktu, do dojrzałej wiary, do tej dojrzałego rozumienia tej relacji do Maryi i przez nią relacji do Pana Boga. Wróciłbym jeszcze raz do tego, nie piętnuję tej pieśni, bo nie o to chodzi, ale ona, myślę, że jest takim niezłym przykładem, co wynika z tego, że nazywamy jakoś świat, że śpiewamy ona <clears throat> przed wiekami nas wybrała. Otóż jak niedługo będziecie mieli tu odpust, nie? I tak pamiętam, bo rok temu tutaj byliśmy i pewnie jeszcze kilka lat temu też, <clears throat> kiedy mówimy o Matce Bożej Królowej Polski, to zdaje się w liturgii jest wtedy czytanie, kiedy Maryja stoi pod krzyżem. Stoi pod krzyżem i znamy to oczywiście, Pan Jezus widzi ją i mówi: niewiasto, oto syn twój. Mówi o świętym Janie. <clears throat> I do Jana mówi: oto matka twoja.
Wyobrażamy ją sobie jako królową, królową ozdobioną koronami, ozdobioną klejnotami, a liturgia pokazuje nam ją stojącą pod krzyżem. I to warto się nad tym zastanawiać, warto medytować, o co w tym chodzi. Po pierwsze, to tak bym się zastanawiał nad tym, czy moje życie jest ozdabianiem tego wizerunku Matki Bożej. Czy tak żyję, żeby ludzie mogli poznać, że kocham, że ona rodzi ciągle nowe życie we mnie. To nie ona mnie wybrała, to ja nazywam ją królową. Jeszcze wtedy narodu polskiego nie było, kiedy ona stała tam pod krzyżem. To ja chcę, ja ją wybieram jako moją matkę, jako moją królową i z tego ma wynikać przemiana mojego życia. Nie, że ona będzie tam z nieba patrzyła, czy mi się krzywda nie dzieje, to ja mam patrzeć w niebo. I ja mam się zastanawiać, jak mam żyć, <clears throat> żeby moje życie było życiem dziecka, życiem sługi, skoro nazywam ją królową, żeby moje życie było takie jak upatruję tego u niej. Co znaczą te słowa? Tak jak ksiądz Dominik powiedział na wstępie, że kończymy nasze misję. Fajne stwierdzenie. Na krzyżu też można było powiedzieć, coś się skończyło, a właśnie tam się zaczęło. Pan Jezus <clears throat> umiera na krzyżu. Można sobie pomyśleć, czy to tak miało być, że ona musiała tak cierpieć. No ale, moi drodzy, ona powiedziała, oto ja, służebnica pańska. No, na to się umówiła z Panem Bogiem. Ona miała dać życie Jezusowi Chrystusowi i dała to życie. To życie biegło po to, żeby Jezus złożył z siebie ofiarę za nas wszystkich. Ona go wychowała do dorosłości. On sam był jej synem. Znali się, rozmawiali, <clears throat> kochali, ale to była jego misja jako dorosłego człowieka. Nie próbowała go zatrzymać. Próbowała, rozmawiała, są w Ewangelii takie fragmenty, ale jednak ta jego wolność jemu została. On w tej wolności oddał życie za ludzi. Ale ta misja trwa nadal. Ta misja nie skończyła się na krzyżu. On na krzyżu mówi, oto syn twój. Teraz masz kogoś następnego. Nie? Masz kogoś, kim się zajmij, masz kogoś, kto będzie tobą się zajmował, z troską, z miłością. <clears throat> Wydaje się to, tak mi się wydaje, że jest niesamowite, ponieważ nie wiem, jakie wy, drogie panie, macie odczucia, ale jak tak się nad tym zastanawiam, wyobrażam sobie to rozdarte serce matki pod krzyżem, a syn mówi do niej niewiasto, mówi jej kobieto. Nie powiedział jej mamo.
Można sobie pomyśleć, jak, nie? W takiej sytuacji, ależ przecież życie nie kończy się na krzyżu. Ono biegnie dalej. I ta kobiecość, to bycie kimś, kto daje życie, to trwa nadal. Trzeba trochę poczekać, żeby przejść ten horyzont śmierci, ale to życie trwa nadal. Ta misja kończy się początkiem nowej misji. Kiedy, mam nadzieję, skończymy te rozważania, kiedy pobłogosławimy, zostaniecie tutaj, w waszych rodzinach, w waszym sąsiedztwie, w tej wspólnocie, w tym kościele. Zostaniecie i mam nadzieję, że wtedy rozpocznie się nowa misja. Że jakoś można będzie to sobie w głowie poukładać i że te słowa, które tutaj gdzieś staramy się zasiać, że te słowa wydadzą jakieś owoce. Z czymś trzeba się pożegnać. Takie to życie jest, że biegnie w jednym kierunku, ale <clears throat> jest ciągle coś przed nami, coś, co może na fundamencie tych naszych przeżyć, coś, co może wydawać ciągle, ciągle lepsze, ciągle piękniejsze owoce, co, tak mam nadzieję, zaowocuje kiedyś na zawsze, na wieki, w nieskończoność, tam, gdzie Pan Jezus, Bóg, Bóg w Trójcy jedyny, z Matką Bożą, święci, nasi bliscy, gdzie nas oczekują. To życie biegnie w tę nieskończoność. I tak z taką nadzieją i radością o tym sobie myślmy. Niech to nas umacnia. Amen.